Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnych historiach internautów. A dzisiaj o niecodziennych wydarzeniach podczas pracy na sali weselnej, o próbie zakupu używanej mikrofalówki od madeczki oraz o podróży pociągiem, której towarzyszył szereg nieprzyjemnych sytuacji. Zapraszam. Historie z wesel już tu przerabialiśmy, ale z tego co pamiętam nie było jeszcze historii opowiedzianej z perspektywy pracownika obsługi. Aż do teraz, bo okazuje się, że i takim ludziom madeczki nie pozwalają spokojnie pracować bez zrobienia dymu. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć o jednym weselu, które zapamiętam do końca życia. I nie dlatego, że było piękne, wzruszające czy pełne miłości. Nie, nie. Zapamiętam je przez pewną matkę, która przeszła samą siebie w byciu roszczeniową królową patologii. Pracuję na sali weselnej, podaję dania, donoszę napoje, ogarniam cały ten weselny chaos. To ciężka robota, ale zazwyczaj da się to przeżyć, bo ludzie są w miarę mili. Zazwyczaj, ale wtedy to był cyrk na kółkach. Wesele było dość spore, sala pełna gości i w tym całym tłumie ona, matka z piekła rodem. Miała ze sobą dwoje dzieciaków, może z pięć i siedem lat oraz swojego faceta, typowego Janusza Weselnego, w koszuli rozpiętej do połowy klaty, pijącego jednego kielona za drugim. I od początku było jasne, że ta para nie zamierza się przejmować absolutnie niczym, a już na pewno nie swoimi dziećmi. Nie minęła nawet godzina, a dzieciaki biegały między stołami, krzyczały, przewracały krzesła i oblewały ludzi sokiem. No dobra, niech sobie biegają, dopóki nie wpadają na kelnerki. Tyle, że wpadali i to regularnie. Ja jak zwykle krążę z talerzami z rosołem i nagle kiedy zbliżam się do jednego ze stołów, matka łapie mnie za ramię. Zatrzymuje mnie tak gwałtownie, że prawie wylewam cały ten rosół na jakąś ciotkę. Ej, a mogłabyś zerkać na moje dzieci? Bo wiesz, my tu chcemy się pobawić, napić trochę, wiesz jak jest, rzuca z uśmiechem. Zamarłam, bo wiecie, czasem ludzie na weselach gadają różne głupoty i miałam nadzieję, że to żart. Przepraszam, ale ja mam tutaj pracę, nie mogę pilnować dzieci. Odpowiadam, starając się być uprzejma, a ona na to przewraca oczami i macha ręką. E, przecież nic się nie stanie, od czasu do czasu rzuć na nich okiem, przecież i tak chodzisz po sali. I zanim zdążyłam coś odpowiedzieć, ona już była na parkiecie, a ja zostałam, starając się ogarnąć, co się właśnie wydarzyło. No ale myślę sobie, nie mój cyrk, nie moje małpy. Wracam do roboty. Oczywiście dzieciaki dalej latają jak szalone. W pewnym momencie jeden z nich, ten młodszy, postanowił pomóc i zaczął grzebać w kuchni. Wślizgnął się na zaplecze, chwycił tacę pełną ciast i bach, wszystko na podłogę. Szefowa już była bliska zawału, ale prawdziwy dramat zaczął się, kiedy matka się o tym dowiedziała. Podbiegła do mnie wkurzona i zaczęła drzeć się na cały głos. No ja nie wierzę, przecież mówiłam, żebyś go pilnowała. Jak mogłaś dopuścić do czegoś takiego? Zatkało mnie. Ja pilnować jej dziecka? Przepraszam, ale ja tutaj pracuję, nie mogę odpowiadać za cudze dzieci. Próbowałam jeszcze tłumaczyć. No ale co ty tam masz do roboty? Nosić talerze?
To ja ci mogę dać dychę i pilnuj dzieci. Nie musiałaś nawet nic robić, a nie dopilnowałaś? To skandal. W tym momencie jej mąż, już konkretnie podpity, podszedł, klepnął mnie w ramię i powiedział: no daj spokój, to tylko dzieci, po co się tak spinasz? O mój Boże, naprawdę? W głowie miałam milion myśli, ale powiedziałam tylko: moim zadaniem jest podawanie jedzenia, a nie niańczenie dzieci. Matka syknęła coś pod nosem, ale w końcu odpuściła i poszła. Oczywiście dzieciaki dalej robiły co chciały. Jeden wylał kompot na obrus, drugi wyrwał dekorację ze ściany. Rodzice? Totalnie ich to nie interesowało. Najlepsze było na końcu. Matka i jej facet tak się urżnęli, że nie mogli ustać na nogach. Kiedy zbierali się do wyjścia, przyszła do mnie i powiedziała: w sumie nie dziwię się, że pracujesz tutaj, a nie gdzieś indziej. Nikt by cię nigdzie nie chciał. Za nie mówiłam. Goście obok patrzyli na nią z niedowierzaniem. Ktoś nawet skomentował, że jak ona się zachowuje, ale ona tylko prychnęła i wyszła, ciągnąc za sobą dzieci, które wciąż biegały jak szalone. I powiem wam jedno, to było jedno z tych wesel, po których wracasz do domu i pijesz herbatę w ciszy, próbując dojść do siebie. Naprawdę, niektórym ludziom powinno się zabronić rozmnażania. Wyobrażacie sobie to?
Ej, ty od podawania żarcia, popilnuj mi bąbelków, bo ja muszę się napić.
A najlepsze, że ta nasza bohaterka najpierw próbuje przekupić kelnerkę dychą, a potem ma pretensje, że ta nie chciała przyjąć tej intratnej oferty. No skandal, po prostu skandal. A wisienką na torcie jest ta końcowa mądrość naszej matki. Nikt by cię nigdzie nie chciał, no bo kelnerowanie to taka straszna ujma, nie to co uchlewanie się na weselu i olewanie własnych dzieci. Normalnie kobieta sukcesu nam się trafiła. Cały czas nie mogę pojąć, jak można było odmówić pilnowania cudzych dzieci przez całą imprezę za dychę. Chciałam kupić mikrofalówkę. Używam takich sprzętów raczej sporadycznie, więc nie chciałam wydawać fortuny, zwłaszcza że jestem biedną studentką i każdy grosz się liczy. Wpadłam na pomysł, żeby poszukać czegoś używanego na O L X. Przeglądam oferty i trafiam na jedną, co prawda bez zdjęć, ale kobieta pisze, że mikrofalówka jest praktycznie nowa, użyta może dwa czy trzy razy, a cena atrakcyjna. Myślę sobie, super, trzeba brać. Napisałam do niej, dogadałyśmy się i umówiłyśmy na odbiór. Pojechałam na miejsce. Okolica to jakaś totalna patologia. Śmieci na klatce, ogólnie syf. No ale dobra, może przesadzam. Nie oceniajmy ludzi po otoczeniu. Dzwonię do drzwi. Otwiera mi kobieta. Wygląda, jakby dopiero wstała, chociaż było już po południu. Obok biega jej dzieciak, który na dzień dobry rzucił we mnie jakąś plastikową zabawką. Trafił mnie prosto w ramię. Patrzę na kobietę, myśląc, że zaraz coś powie, ochrzani dziecko czy coś, ale nie. Ona tylko się zaśmiała i powiedziała: haha, on taki żywiołowy, chłopak musi się wyszaleć. No świetnie, wchodzę do środka, a tam, no cóż, delikatnie mówiąc syf. Wszędzie jakieś śmieci, butelki, popielniczki pełne petów, no ale olać to. Mnie interesuje tylko mikrofala, więc tylko na niej się skupiam. Wyglądała, jakby była używana codziennie przez ostatnie dziesięć lat bez mycia. Brudna, obklejona, a w środku jeszcze gorzej. Plamy tłuszczu, zaschnięte resztki jedzenia i jakaś dziwna klejąca substancja, której wolałam nie identyfikować. Spojrzałam na kobietę, a ona z dumą mówi: no i co, mówiłam, że prawie nowa, co nie? Patrzę na nią, potem znowu na tę mikrofalówkę i myślę sobie, Nie no, to jakieś jaja. Uśmiechnęłam się i uprzejmie mówię. Przepraszam, ale to nie jest to, czego się spodziewałam. Myślałam, że jest w lepszym stanie. W takim razie jednak podziękuję. I tu się zaczęło. Co? Jak to nie bierzesz? Ja jestem samotną matką, ja potrzebuję pieniędzy. Jak możesz tak po prostu przyjechać i powiedzieć, że nie bierzesz? Zatkało mnie. Próbuję jej spokojnie wytłumaczyć, że mikrofalówka jest w znacznie gorszym stanie niż wynikało z ogłoszenia, ale ona już zdążyła się odpalić i nic nie było w stanie jej powstrzymać. To po co mi głowę zawracasz? Zmarnowałam przez ciebie cały dzień. Czekałam na ciebie, a ty teraz tak po prostu nie bierzesz? Wiesz co? Masz mi zapłacić za zmarnowany czas. I ja w tym momencie autentycznie nie wiedziałam, czy ona żartuje, czy naprawdę uważa, że mam jej dać kasę za to, że przyjechałam obejrzeć coś, czego kupować nie zamierzam. Zrobiłam krok do tyłu i wtedy poczułam od niej niewiarygodny smród. Coś jak mieszanka papierosów, alkoholu i niemycia się przez tydzień. Przepraszam, ale nie będę płacić za coś, czego nie kupuję. Powiedziałam stanowczo i zaczęłam się wycofywać w stronę drzwi. No wiesz co? Zaczęła jeszcze bardziej wrzeszczeć. Ludzie tacy jak ty to zaraza. Wszystko byście chcieli za darmo. Otworzyłam drzwi i wyszłam, a ona jeszcze coś krzyczała za mną, ale już jej nie słuchałam. Po prostu zeszłam po schodach i uciekłam, zanim ta kobieta wpadnie na pomysł, żeby mnie zaatakować fizycznie. Wróciłam do domu w szoku. Serio, w życiu nie spodziewałam się, że próba kupna mikrofalówki może skończyć się taką farsą. Ostatecznie postanowiłam kupić nową mikrofalę na promocji, bo bałam się, gdzie jeszcze trafię, szukając używanej. Pani domu przeszła samą siebie. Najpierw wprowadza klientkę w błąd, pisząc, że sprzęt jest prawie nowy, a potem się obraża, że ktoś śmie kwestionować ten zabytek archeologiczny obklejony resztkami obiadu sprzed dekady. A to żądanie zapłaty za zmarnowany czas? No jasne, przecież sprzedająca musiała specjalnie wstać z łóżka o piętnastej, umyć się, a nie, czekaj, tego chyba jednak nie. I przyjąć gościa w swoim pałacu. Wszystko byście chcieli za darmo, mówi kobieta, która próbuje opchnąć sprzęt wyglądający jak znalezisko z wysypiska śmieci. Gdzie tu logika? To jak sprzedawać zepsute auto i obrażać się, że ktoś nie chce kupić, bo nie odpala. Pamiętaj, drogi widzu, żeby zostawić suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, a chcesz być na bieżąco z treściami. Taki przycisk musisz kliknąć tam na dole pod filmem. A jako komentarz dla zasięgu napiszcie, czy macie jeszcze telefon stacjonarny, albo czy znacie kogoś, kto go ma, bo ostatnio mam taką rozkminę i zastanawiam się, czy jeszcze ktoś coś takiego posiada. Opowieści z podróży pociągiem też już tu bywały. Oto kolejna z nich. Poznacie w niej mamuśkę tak zajętą swoimi obowiązkami, że nie miała nawet czasu kupić biletu z miejscem siedzącym, chociażby przez internet. A jednak ona i jej bombelek bardzo chcieli usiąść. Zobaczcie, jak próbowała to rozegrać. Parę miesięcy temu jechałyśmy z koleżanką przepełnionym pociągiem, ale byłyśmy na tyle kumate, by dużo wcześniej wykupić miejsca siedzące. Już na starcie podróż była męcząca. Tłok, duchota, ludzie w przejściu i ten typowy harmider, który towarzyszy takim podróżom, ale przynajmniej miałyśmy miejsca, więc mogłyśmy względnie komfortowo przetrwać tę drogę. Na jednej ze stacji wsiadała kobieta z około pięcioletnim synem. Miała ten specyficzny wyraz twarzy, który mówił: wszystko mi się należy, a wy macie się podporządkować. I nie zawiodła moich oczekiwań. Podchodzi do nas i tonem, który nie pozostawiał miejsca na dyskusję, mówi: No dziewczyny, wstawajcie, dziecko musi usiąść. Nie było żadnej uprzejmej prośby, żadnego przepraszam, czy mogłybyście, po prostu czysta roszczeniowość. Zaskoczone spojrzałyśmy na siebie, a moja koleżanka pierwsza się odezwała. Ale my mamy wykupione bilety z miejscami siedzącymi. No i co z tego? Warknęła kobieta. Ja nie mam, a dziecko musi siedzieć. Trzeba było kupić wcześniej, odparłam. Kobieta spojrzała na mnie takim wzrokiem, jakby miała zaraz eksplodować. I wtedy zaczęło się przedstawienie. Widzicie? Zwróciła się do innych pasażerów w przedziale, wskazując na nas palcem. To jest ta dzisiejsza młodzież, bezduszne, egoistyczne gówniary, żeby tak matce z dzieckiem nie ustąpić. Ludzie w przedziale zaczęli się wtrącać, część patrzyła z zainteresowaniem, inni przewracali oczami, ale znalazło się kilka osób, które włączyły się w ten cały dym. No dziewczyny, mogłybyście się przesunąć, wymamrotał jakiś starszy pan, który oczywiście sam nie zamierzał ustąpić miejsca. Tak, dziecko powinno mieć gdzie usiąść, dodała jakaś kobieta, która ewidentnie uważała, że bycie matką automatycznie daje przywilej korzystania z cudzych opłaconych miejsc. Nie ma obowiązku ustępowania miejsca komuś, kto za nie nie zapłacił, odpowiedziałam stanowczo, ale zaczynałam już czuć lekkie zirytowanie całą tą sytuacją. Kobieta, widząc, że nie zamierzamy ustąpić, zaczęła grać na emocjach jeszcze bardziej. No ale jak wam nie wstyd? Ja muszę trzymać dziecko na rękach przez całą podróż. Ja nie mogłam kupić biletu wcześniej, bo mam tyle obowiązków. Nie to co wy, leniwe, bezdzietne dziewuchy. Wyrzuciła z siebie, jakby to miało być jakimś usprawiedliwieniem. Ja też mam obowiązki i jakoś zaplanowałam podróż. Odparłam już lekko zirytowana. Trzeba było pomyśleć wcześniej, zamiast teraz robić z siebie ofiarę. Kobieta chyba nie spodziewała się takiej odpowiedzi, bo przez chwilę wyglądała, jakby miała się zapowietrzyć. Potem wybuchła. Co za czasy, co za ludzie! Ja na waszym miejscu bym się zapadła pod ziemię ze wstydu. Dziecka nie szanujecie. Ja jadę daleko i nie będę stać całą drogę. Oczywiście cały czas stała w miejscu, skutecznie blokując przejście w przedziale, jakby próbowała wymusić nasze ustąpienie samym faktem swojej obecności. Ludzie w przedziale zaczęli się dzielić na dwa obozy. Jedni patrzyli na nią z politowaniem, inni w naszą stronę szeptali coś o tej dzisiejszej młodzieży. Najlepsze przyszło chwilę później. Kobieta nagle spojrzała na mnie i na moją koleżankę i wydarła się. Bezdzietne gówniary! Nie wytrzymałam i parsknęłam śmiechem. Miło, miło, powiedziałam z uśmiechem, zwłaszcza że jesteśmy po trzydziestce. Kobieta zrobiła się dosłownie purpurowa na twarzy, zaczęła jeszcze bardziej narzekać, że nienawidzimy dzieci i dyskryminujemy matki. Po czym teatralnie odwróciła się i z impetem opuściła przedział, coś tam jeszcze stękając o nieszanowaniu matek i tak dalej i tak dalej. Ludzie w przedziale jeszcze długo posyłali nam pełne dezaprobaty spojrzenia. Niektórzy nadal coś szeptali, jakbyśmy popełniły jakąś wielką zbrodnię, ale szczerze, miałam to gdzieś. Normalnie mistrzyni manipulacji. Najpierw próbuje zagrać kartą jestem z dzieckiem, potem przechodzi do bezdzietnej gówniary, a na koniec odgrywa scenę rodem z telenoweli brazylijskiej. Brakuje tylko, żeby zemdlała w przejściu, wołając Ave Maria. Nie mogła kupić biletu, bo ona ma tyle obowiązków, bo kupienie biletu przez internet to jakiś heroiczny wyczyn wymagający co najmniej tygodniowych przygotowań i wsparcia logistycznego na to. Pewnie Biedaczka musiała w tym czasie ratować świat, gasić pożary i rozwiązywać kryzys klimatyczny. Ciekawe, czy ta pani też tak działa na przykład w restauracji. Co to znaczy rezerwacja? Ja jestem matką, więc ten stolik jest mój. Co z tego, że ktoś zapłacił? A jeśli chcesz więcej matkowych treści, to koniecznie kliknij tutaj. Tam znajdziesz więcej odcinków.